Witajcie kochani, chciałabym Wam dzisiaj przypomnieć o swoich <laughs> książkach, bo wiecie, one są dostępne w Empiku i też na mojej oficjalnej stronce i też w Amazonie, ale po kolei. Więc tak, w Empiku są dostępne specjalne wydania, wiecie, książkowe, takie fizyczne moich książek, czyli tak, tomiku poezji, książki dla młodzieży, taka typowa młodzieżówka, no i po trzecie <laughs> fantastyka o smokach. Więc te książki są takie, wiecie, specjalne wydania wyda- dostępne są w Empiku, są także dostępne w ramach abonamentu. Jeśli chodzi o moją oficjalną stronkę, to tam oprócz książek z autografami są też różne ubranka na przykład albo torby. No to allysa agnes kropka com i Amazon. Po prostu, wiecie, wyszukajcie Allysa Agnes i mnie znajdziecie.